Cześć, z tej strony Głażewski Jakub, Forma24H. Jeśli myślisz, że kluczem do lepszej formy jest po prostu jedzenie białka, to muszę Cię zaskoczyć. Okazuje się, że to, jak Twoje ciało wykorzystuje białko, to temat, który wykracza poza prostą matematykę, bo są pory spożywania, rodzaj białka i nawet Twoje podejście do diety mogą zrobić ogromną różnicę. Ja postaram się zmienić Twoje nastawienie i dać do zrozumienia, że tylko jedzenie odpowiedniej ilości białka to nie wszystko. Co też nie zmienia faktu, że najważniejsza jest podaż całościowa, czyli ilość zjedzonego białka w ciągu doby. No ale może pojawić się pytanie, no dobra, ale co jeśli pominę dwa posiłki lub zamiast nich zjem tylko na przykład wafle ryżowe? Możesz zastanawiać się, czy da się nadrobić to niezjedzone białko z tych dwóch posiłków, na przykład w ostatnim posiłku w ciągu dnia. Czyli jeśli zwykle spożywasz 30 gram białka na posiłek, a dwa takie posiłki opuścisz, to czy zjedzenie 90 gram białka w ostatnim posiłku wystarczy, by uzupełnić zaległości z tych dwóch poprzednich posiłków oraz tego aktualnego? Odpowiedź brzmi w większości przypadków tak, choć niekoniecznie w 100%, bo rozdzielenie białka na kilka posiłków w ciągu dnia w odpowiednich odstępach czasowych ma duże znaczenie. Warto jednak wiedzieć, że istnieją badania pokazujące, iż organizm jest w stanie przyswoić nawet 100 gram białka naraz i wykorzystać je do produkcji białek mięśniowych. Co też nie zmienia faktu, że bardziej równomierne dostarczenie białka w ciągu dnia może być bardziej efektywniejsze dla organizmu. To wszystko pokazuje raczej, że cała ta sprawa nie jest jakoś zero-jedynkowa, ale trzeba pamiętać też, że jedno badanie czy tam kilka to jeszcze nie jest stan wiedzy opartej na takich dowodach i co najważniejsze w praktyce, bo wykorzystanie białka przez organizm możemy rozpatrywać na kilku takich poziomach. Pierwszy poziom dotyczy pytania, czy każda ilość białka może zostać strawiona? Strawienie jest kluczowym etapem poprzedzającym wchłanianie. Białko musi zostać rozłożone do cząstek elementarnych w postaci aminokwasów, aby mogło zostać wchłonięte. No i drugim aspektem jest to, czy strawione białko rzeczywiście zostanie wchłonięte przez organizm. Trzecim etapem naszej analizy jest pytanie, czy wchłonięte aminokwasy zostaną efektywnie wykorzystane do syntezy białek mięśniowych. I dopiero teraz, patrząc tak przekrojowo na to wszystko, możemy powiedzieć na tych wszystkich ogniwach, które wymieniłem, czy organizm wykorzysta tak, jakbyśmy chcieli to białko, czy też nie.
Większe znaczenie ma tutaj to, jakiego rodzaju białka użyjemy, bo trzeba pamiętać, że nisko przetworzone białka pochodzenia roślinnego, na przykład z strączków czy z orzechów, to one strawność mają do pewnego stopnia ograniczoną. Niekiedy nawet poniżej 70-80%, ale też wiele zależy od tego, jak rozdrobnimy w jamie ustnej. Niektóre białka przetworzone roślinne wchłaniają się w zasadzie w 100%, bo jeśli one mają formę odżywki białkowej roślinnej, na przykład izolat białka sojowego, to wchłanialność jest w zasadzie w 99% taka sama jak przeciętnie w takich białkach zwierzęcych, które są dostępne wszędzie w sklepach czy też w jakichś stronach internetowych. Zatem jeżeli chodzi o strawienie, to więcej niż od porcji białka może zależeć od rodzaju tego białka. Ale porcja też może mieć pewien wpływ, bo proces trawienia białka jest rozłożony w czasie. Mogłoby się zdarzyć u niektórych osób, tego nie da się wykluczyć, że im większa dawka białka, tym odrobinę mniej procentowo zostanie rozłożone przez takie enzymy proteolityczne. No i czy to się wtedy wchłonie? Bo co zostaje rozłożone, powinno się wchłonąć. Chyba że mamy jakieś zaburzenia wchłaniania związane z stanem zapalnym w obrębie jelita cienkiego, bo tam zachodzi głównie wchłanianie aminokwasów, które zostały wcześniej rozłożone, które białko zostało rozłożone do postaci aminokwasów. Tak więc dla mnie kluczowe znaczenie ma bilans białkowy, o którym wcześniej wspomniałem, czyli odpowiedni podział białka pomiędzy posiłki w ciągu dnia. Dlatego dobrze byłoby nie schodzić poniżej progu 20 do 40 gram białka na posiłek, czy też minimum 0,25 gram białka na kilogram masy ciała. No i optymalne przerwy pomiędzy porcjami białka, czy też posiłkami, gdzie są odpowiednie porcje tego białka, wynoszą takie plus minus od 3 do około 5 godzin. Czy to znaczy, że jak zjecie kolejny posiłek po 6 godzinach od poprzedniego, to coś się stanie, czy to jest wielki problem? Problem tak naprawdę nie jest jakiś wielki. Być może nie zbudujecie troszeczkę mniej tych mięśni w przeciągu jakimś wielkim odstępie czasowym, jeżeli będzie To się stawało często. Także ja podchodzę do tego też trochę zero-jedynkowo, bo to jest dla mnie bardzo kluczowe, więc ja staram się jeść w odpowiednich odstępach czasowych po to, żeby właśnie zmaksymalizować te zyski, bo skoro i tak już coś robię, to po co nie robić tego od razu zajebiście? No i w sumie z takim przesłaniem mówię do Was, żebyście w dość podobny sposób do tego wszystkiego podchodzili, skoro już i tak macie jakieś możliwości i tak dążycie do jakiegoś celu. No dobra, ale co jeśli Wam godziny tych posiłków przesuną się, bo mieliście na przykład sprawę do załatwienia na mieście, po czym dodatkowo zrobiliście długi trening, no oczywiście dnia coraz mniej, żeby zjeść w tych odstępach czasowych posiłki z odpowiednimi porcjami białka. No i ja stosuję takie rozwiązanie, że w okresie okołotreningowym skracam przerwy pomiędzy porcjami białka, pomiędzy porcjami tych posiłków wtedy. Także ja daję takie rozwiązanie, że na przykład jeśli ktoś spożywa 40 czy tam 50 gram białka serwatkowego po treningu, które od razu zalecam, jeżeli mamy skróconą tą przerwę pomiędzy posiłkami, to taki posiłek konwencjonalny, który wykonujemy już w domu, zalecam zjeść około 1,5 do 2 godzin później. Podsumowując, moim zdaniem rozkład białka na posiłki ma kluczowe znaczenie z kilku powodów. Jest to odpowiednio zbilansowany posiłek. Jest on zdrowszy i zapewnia uczucie sytości. Po drugie, w okresie masowym, gdy ilość jedzenia jest znaczna i trzeba spożyć na przykład 4000 kalorii i 200 gram białka dziennie, to trudno sobie wyobrazić zjedzenie jednorazowego posiłku zawierającego 100 gram białka plus resztę tych makroskładników z tego posiłku. Byłoby to niewygodne, czulibyście uczucie przesytu, wzdęcia czy też takiego dużego dyskomfortu i mogłoby to również wpłynąć na oczywiście niepełne strawienie, jak i przyswojenie białka, o czym wcześniej mówiłem. Dlatego lepiej jest dostarczyć białko w odpowiednich porcjach w każdym posiłku, zamiast dobijać je na siłę. Z drugiej jednak strony lepiej oczywiście zjeść tą zaplanowaną ilość białka w ciągu dnia, niż jej nie zjeść. Ale jeśli zdarzy się, że opuścicie jeden posiłek białkowy, to nie ma powodu do paniki, bo dzięki wiedzy z tego odcinka wiecie już, że możecie nadrobić brakujące białko w kolejnych posiłkach lub na koniec dnia, bez takich większych strat. Ważna jest ogólna konsekwencja, a nie idealna realizacja każdego posiłku, bo w życiu bywa różnie i wszystko może się wykoleić. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że te informacje okażą się dla Was naprawdę wartościowe i pozwolą spojrzeć na temat białka z nowej perspektywy. Chodzi tu nie tylko o taką wiedzę praktyczną, ale również o podejście mentalne, o którym tak często mówię i w głównej mierze się skupiam. Żebyście mieli spokój i pewność, że drobne potknięcia w planie dnia nie są powodem do stresu. To właśnie na tym chciałem się skupić, bo pamiętajcie, że wasze nastawienie i równowaga psychiczna są kluczowe. Dbajcie o swoje głowy tak samo jak o swoje ciała, bo to właśnie one prowadzą was do celu. Zapraszam do udostępniania, jeżeli się podobało, oraz lajkowania, a także do subskrybowania, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pozdro!